Dopytam.
Lepiej późno niż wcale.
Na dwoje babka wróżyła.
Rosyjskim agentem na pewno.
To nie jest Brzoza, a my nie jesteśmy w Smoleńsku, ale dzisiaj jest mgła, dlatego porozmawiamy o tym, jak Polacy oceniają Komisję do Spraw Katastrofy Smoleńskiej, czy Antoni Macierewicz to rosyjski agent i przede wszystkim, czy to była katastrofa, czy jednak zamach. Tego dowiemy się w dzisiejszej sondzie, także zapraszam do oglądania. Jak według pani poradził sobie były minister z Komisją do Spraw Smoleńskiej? Słyszała pani o tym? Na pewno, znaczy no cała Polska to słyszała.
Ale wie pan co, nie chciałabym tego komentować, nie podoba mi się ta cała sytuacja ogólnie. Uważam, że wszystko jest tuszowane, zamiatane pod dywan i my nigdy nie wyjdziemy na prostą w tej sytuacji. Nie jesteśmy do końca uświadomieni moim zdaniem. Nie są wszystkie fakty do końca ujawnione i po prostu wszystko jest zamiatane pod dywan. O.
Bawię się w politykę.
Nie bawi się pan w politykę.
Jak tylko jest polityka w telewizji, wyłączam telewizor albo przełączam na co innego. Niestety nie mogę nic powiedzieć.
Ale stricte sprawa smoleńska, no tym żyła cała Polska kiedyś.
Tak, no ja wszystko wiem, że tam była afera, ale jak teraz jest polityka, to ja się wyłączam.
Nie chcę na ten temat się wypowiadać, nie lubię tego faceta. To jest po prostu psychol.
Psychol. <clears throat> Ale nie chciał działać na rzecz dobra Polski? Jednak taką komisją? Nie chciał zbadać sprawy, która no ciąży na Polakach i na historii polskiej już od kilkunastu lat?
No zamierzenie było bardzo cenne i słuszne. Tylko nie z tym człowiekiem i nie z tą ideą.
No do kitu.
Do kitu.
No, komisja Antka, dopytam w ogóle, przepraszam za wyrażenie. Nic nie wniosła nowego, a ludziom namąciła w głowach.
Za późno się wzięli do roboty.
Za późno? Może jednak w samą porę, no bo kiedyś trzeba było to rozwiązać.
No dobrze, lepiej późno niż wcale.
On jest beznadziejny moim zdaniem.
Co, nie sprawdził się jako ten zbawiciel, który miał Polakom pokazać prawdę?
Tak, oczywiście. Nic, bo on nie powie nigdy prawdy.
Nie doszedł do prawdy?
Nie, na pewno nie.
No to już wiemy, że nie doszedł, ale chociaż nie można go cenić za podjęcie działania?
Chyba moim zdaniem to chyba wszedł w jakąś dziurę i nie wie, jak z tego wybrnąć.
Czy teraz Antoni Macierewicz powinien za to odpowiedzieć przed sądem?
No zdecydowanie tak, oczywiście. Kasa wydana, nasze pieniążki, efektów zero, a przeciwnie skłócili społeczeństwo, więc powinien ktoś za to odpowiedzieć. A na pewno sam szef, czyli pan Antoni.
Powinno.
No nie wiem, za mało mam danych, aż tak wnikliwie się nie interesuję. Mam inne problemy.
No myślę, że tak.
Na pewno, no za te przekręty, co zrobił, to...
Ale wydaje się panu, że to po prostu chciał się jak najwięcej nachapać, czy to jest rosyjski agent?
No jest po części rosyjskim agentem na pewno.
Dawno powinien siedzieć.
A czy Tusk powinien na nowo z nowymi członkami w komisji zajmować się sprawą smoleńska, czy odpuścić ten temat?
Powinni.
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 Dowiemy się kiedyś prawdy?
No, myślę, że tak.
A czy Tusk powinien się zająć na nowo tą sprawą, tak żeby Polacy mieli spokój na duchu po tylu latach?
Pan żartuje?
Czy już się nie da?
Pan żartuje, czy...
No nie, no pytam, czy Tusk powinien się tym zająć.
Przecież Tusk to jest koleś Putina.
I Tusk...
Czy się mylę? No chyba się nie mylę.
I co, i Tusk razem z Putinem to zaplanowali?
Nie wiem, czy by maczał w tym paluchę, ale to jest koleś Putina i on na pewno nie będzie nic robił, żeby to wyjaśnić.
Czyli Tuskowi nie zależy na tym, żeby wyjaśnić sprawę smoleńską?
Tuskowi to zależy, by sprawę zamknąć, żeby w tym nikt nie grzebał.
Tak, jak najbardziej. Powinno to być do skutku doprowadzone i prawda powinna być ujawniona moim zdaniem. Także następni po prostu powinni dążyć do tego, żeby ta prawda wyszła na jaw, tak?
Komisji wystarczy, no ludzie, jest komisja, która stwierdziła wszystkie oszustwa, które Macierewicz i jego komisja popełnili, plus kasa, którą też wyprowadzili. Także już tych komisji nam starczy w sumie, summarum. No. Także to już wiadomo, o co chodzi, a to dalej się zajmuje prokuratura i sądy tym wszystkim, a już komisji mamy aż za.
Chyba nie.
Chyba nie. Czyli po prostu zostawić ten temat?
No oczywiście, no czego tam szukać?
A Polacy nie zasługują, naprawdę?
No zależy, czy to będzie prawda Macierewicza, czy... <laughs>
A według pana?
Czy normalna prawda?
No co to znaczy normalna prawda?
Nie Macierewicza.
Nie Macierewicza, okej.
On ma tyle, powinien realizować wszystkie obietnice, a to jest takie uboczne działanie, no jasne.
Poboczne Ale myśli pan, że Polakom by nie ulżyło, gdyby się dowiedzieli prawdy?
No nie wiem, to jest będzie tak samo jak w Stanach. Wszyscy się palili na Kamalę, a wygrał Trump. To ich sprawa, tak samo tutaj politycy niech sobie rozwiązują, a zwykły szary człowiek sobie idzie i o niczym więcej nie myśli, tylko o tym, żeby sam się dobrze czuł i było mu dobrze.
Tak Jasne. No, tak na pana nos, że tak powiem, to był zamach czy wypadek?
Trudno powiedzieć, pewnie wypadek.
Jednak raczej wypadek.
Tak.
No ludzie zarzucają, że to jednak zamach, że to nawet polscy politycy mogli mieć w tym udział strony opozycyjnej.
No niech wyjaśniają właśnie, o to chodzi, żeby wyjaśnili.
Dowiemy się kiedyś prawdy?
Może za jakiś czas, jak już nas nie będzie.
Zamach.
Zamach. A na obecny stan już po tych kilkunastu latach, jak panu się wydaje, to był wypadek czy zamach jednak?
Pewno, że to była robota Putina.
Tak?
No oczywiście.
Nie wierzy pan w to, że po prostu tak mogło się wydarzyć, że jakiś błąd komunikacji pilotów i no tragiczny wypadek? To jednak zamach.
Nie, nie.
Oczywiście, że wypadek.
Wypadek.
Jasne, przecież w momencie, kiedy to się zdarzyło, może pan tego nie pamięta, ale przecież były nagrania Rozmów z pilotami.
Byłem w przedszkolu wtedy. Pilotów?
Od początku do samego końca. I to nagranie powinno być wszystkim ludziom, którzy na ten temat mają dziwne zdanie, odtwarzać, niech sobie posłuchają, niech wiedzą, że piloci cały czas lecieli tam, gdzie trzeba. Jednego tylko moim zdaniem nie zrobili. Ciągle było słychać komendę pull up, pull up, czyli podciągnij i jedź gdzie indziej lądować. Oni tego nie zrobili. Dlaczego nie zrobili?
No właśnie, to dlaczego?
No bo po prostu działali pod przymusem. Mieli wylądować. Za wszelką cenę mieli wylądować. No i tak to się skończyło.
Czyli po prostu strukturalne błędy w komunikacji i no zawiodła praktycznie cała logistyka od początku aż do końca. I nie ma w tym żadnego drugiego dna, że mógł być to zamach.
Zamach w żadnym wypadku. Była to po prostu katastrofa lotnicza. I od początku to przecież było wiadomo. Pierwsza komisja to stwierdziła, wszyscy, którzy to badali, którzy obserwowali ten lot, czy nasłuchiwali, czy widzieli może, chociaż mgła była i trudno było coś zobaczyć, ale przecież to była katastrofa lotnicza.
Na dwoje babka wróżyła.
A jak panu się wydaje, jakby tak pan miał stwierdzić?
Ja to podejrzewam, że to był zamach.
Jednak.
Tak.
Kto mógł do tego doprowadzić?
No kto? No, ci panowie ze wschodu.
Po blisko 15 latach zdania Polaków w tym temacie nadal są podzielone. Czy to był wypadek, czy jednak zamach? A wy co sądzicie? Napiszcie o tym w komentarzu i oczywiście nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć!